Społeczności łamał jakieś tabu, mógł zostać przez takiego człowieka przeklęty i zabity przez samo wskazanie kością.
And if a member of the group breaks a taboo, this person has the power to hex them and kill them by pointing a bone. Now, this bone killed many, many believers.
W ten sposób zginęło bardzo wielu ludzi, którzy w to wierzyli.
But later on, when the missionaries came and when the Europeans came and these people were conquered, they pointed their bones at the missionaries.
Ale później pojawili się misjonarze czy europejscy osadnicy. Szamani wskazywali kością misjonarzy, żołnierzy i nic się nie działo, bo moc kości leżała w wierze.
They pointed their bones at the soldiers. It had no power because the power of the bone was in the belief. And what made it work is it wasn't only the individual's belief, it was the whole community, the whole group shared this belief.
Przekleństwo było skuteczne tylko dlatego, że przeklęta osoba i cała społeczność w to wierzyła.
Well, what I noticed when I started going to the different AIDS organizations like G M H C and G Gay AIDS Coalition or Body Positive and other groups like that, was if somebody said, you know, I think I'm going to live, everybody in the group said, you're in denial.
Kiedy zaczynałem pracować z różnymi organizacjami osób chorych na AIDS, jak Gay Men's Health Crisis, Grupa Wsparcia Żyjących z AIDS, Body Positive czy inne, zauważyłem, że gdy ktoś mówi, myślę, że przeżyję, inni odpowiadają, oszukujesz się, umrzesz.
You're going to die. And so it, it seemed to me that reinforcement came from everywhere they turned.
Ludzie byli ze wszystkich stron utwierdzani w tym, że umrą.
The doctors expected them to die.
Lekarze im to mówili, najbliżsi im to mówili, wszyscy spodziewali się, że chorzy umrą.
Their loved ones expected them to die. The people in life situations expected them to die.
When you test H I V positive, I test when you get the positive diagnosis, you're supported by everything and everyone around you to be ill and die.
Kiedy okazuje się, że jesteś seropozytywny, kiedy dostaniesz wynik badania, wszyscy wokół mówią, że umrzesz. Rząd zapewnia ci pomoc i darmową opiekę medyczną.
The government gives you welfare and uh, free medical care, and you easily get disability and other uh, programs to help you pay your rent and all that sort of thing.
Łatwo dostać status niepełnosprawnego, pomoc finansową.
Everyone around you and everything conspires to you being ill and dying, and that this is the path for you, and it's almost a sad, noble path that everyone is very willing to help you walk along as long as you stay on that path and play the role of that victim.
Wszyscy wokół mówią, że jesteś chory i umrzesz, że z tej drogi już nie zawrócisz. I wszyscy chcieliby ci pomóc przebyć tę drogę, jeśli tylko nie będziesz z niej schodzić i zgodzisz się grać rolę ofiary.
It was easier on the other side.
Po tamtej stronie było łatwiej.
It was easier knowing I was going to die.
Łatwiej było, kiedy wiedziałam, że umrę. Teraz jesteś po drugiej stronie?
Yeah, I'm on the other <laughs> side. It was easier over there, man.
Tak. Tam było łatwiej. Czuło się euforię.
Because it was real euphoric.
To było jak dotykanie twarzy Boga.
It, it was real, like touching the face of, like, God or something like that. I mean, one was living, realizing that everything was going to pass and change.
Człowiek zdawał sobie sprawę, że wszystko przeminie, że wszystko się zmieni.
And there's a real euphoric feeling.
Naprawdę czuło się euforię.
There's something attractive
Poddawanie się jest pociągające.
about giving up. And I see people ready to do it and doing it all the time.
Ludzie cały czas się poddają. Co oznacza pozytywny wynik badania?
Let's just talk for a moment about testing. What are your thoughts on someone going out and getting a COVID
Porozmawiajmy chwilę o testach. Co możesz powiedzieć o kimś, kto robi sobie badanie na AIDS?
Really, when we say it's an AIDS test, that's a misnomer.
Nazywanie tego badaniem na AIDS jest błędem.
It's not a test for AIDS at all.
To wcale nie jest badanie na AIDS.
And surprisingly, something that it took me a long time to figure out, it's not even a test for H I V.
Minęło sporo czasu, nim się zorientowałam, że nie jest to też badanie na obecność wirusa H I V.
The test is for antibodies that are thought to be antibodies to H I V, but they're not.
To badanie na obecność przeciwciał, które uważa się za przeciwciała przeciw H I V.
It's a test for non-specific antibodies that may or may not have anything to do with H I V.
Ale to nieprawda. To nieokreślone przeciwciała, które mogą mieć coś wspólnego z H I V, ale nie muszą.
A very heavily referenced review article on the validity of the H I V test had more or less concluded that they had never been validated.
W często cytowanym artykule o wiarygodności testów na H I V czytamy, że nigdy nie potwierdzono, czy dają one prawdziwe wyniki.
Uh, at the time, I didn't quite realize that one of the implications in this article was that H I V itself had never properly been isolated.
W tamtych czasach nie wiedziałem, że jednym z założeń tego artykułu jest fakt, że nigdy nie wyodrębniono wirusa H I V. Bardzo trudno go wyizolować i dlatego nie potwierdzono skuteczności testów.
It was so difficult to isolate and obtain that that was the reason why the H I V test had never been validated.
Zgodnie z klasycznymi, przyzwoitymi standardami, aby potwierdzić, że test diagnostyczny daje właściwe wyniki, należałoby wykazać, w których wykryto przeciwciała, jest wirus, a nie ma go u tych, u których przeciwciał nie wykryto.
Because to validate a, a diagnostic test according to you need to show that patients who test positive with your antibody kit have got the virus in them, and patients who don't test positive are free of the virus.
W ten sposób dowiedziono by, że test daje prawidłowe wyniki.
Broadly, that would be how you would establish its validity.
Ale tego nie zrobiono, bo nie da się znaleźć wirusa u osób chorych na AIDS czy zakażonych H I V.
And that had never been done, because you can't find this virus in AIDS patients or in H I V positive patients.
H I V, first of all, nobody's ever found it in human beings.
Po pierwsze, nikt nigdy nie stwierdził obecności wirusa H I V w ludzkim organizmie.
Think of it. The, the so-called H I V test does not detect H I V in a person.
Tak zwane testy na H I V nie wykrywają wirusa. Wykrywają przeciwciała, które reagują na obecność jakichś białek wytwarzanych w laboratoriach Abbott.
They detect your antibodies that react to some proteins that are produced at Abbott Laboratories. They do not find H I V in the person.
Nie wykrywają wirusa.
They find a person's functioning immune system that could react against H I V if it were there.
Wykrywają system odpornościowy pacjenta, który być może reaguje na obecność wirusa.
Millions of people take tests that are referred to as H I V tests.
Miliony ludzi przechodzą tak zwane badania na H I V.
However, the idea that there's a laboratory test that can determine whether or not a person is infected with the virus is simply an illusion.
Ale to nieprawda, że istnieje badanie laboratoryjne pozwalające stwierdzić, czy ktoś jest zakażony wirusem. Urząd do Spraw Żywności i Leków nigdy nie zatwierdził żadnego testu, który miałby wykazywać obecność H I V w organizmie.
The F D A has never approved a test kit that claims to be used uh, for the purpose of diagnosing H I V infection.
It is always possible to determine whether someone's infected with H I V.
Można stwierdzić, czy ktoś jest zakażony wirusem H I V.
So you're able to just draw blood out of a person that you suspect is H I V positive and, and find H I V virus in their blood?
Jest pan w stanie pobrać krew od osoby, która może być zakażona i znaleźć wirusa? Tak.
Yes, uh, even if their H I V R N A is negative, meaning they don't have any viruses floating in the blood, because genetic material of the virus, when it's in the virus particle, is in the form of R N A.
Nawet u osoby, która ma negatywny wynik badania na R N A wirusa, to znaczy, że nie ma wirusa we krwi. Materiał genetyczny wirusa ma formę R N A.
Even if someone doesn't have any viruses circulating in their blood, uh, they'll still have cells infected with H I V.
Nawet ktoś, kto nie ma wirusa we krwi, może mieć komórki zaatakowane przez H I V. Tam kwas nukleinowy wirusa pod postacią D N A jest dołączany do D N A gospodarza, czyli ludzkiej komórki.
Then the nucleic acid of the virus is actually in the form of D N A and it's integrated into the host D N A inside the human cell.
Możemy poszukać D N A wirusa w białych krwinkach i stwierdzić, czy dana osoba jest zakażona, nawet jeśli nie ma wirusa we krwi.
And by taking human white blood cells and looking for H I V D N A, we can determine whether the person is actually infected with viral genetic material, even if they don't have any viruses floating around in the Blood.
Czy to zrozumiałe?
Does that make sense?
The ultimate test in this establishment offers is what's called a co-culture technique, where you take a sample of the individual's blood cells, white blood cells.
Podstawowym testem jest hodowla komórkowa. Bierze się próbkę białych krwinek badanej osoby. W tej próbce nie znajdziemy H I V.
You cannot find H I V now in this sample. All you have are these blood cells.
Są tylko komórki krwi.
But then you culture these cells with these special cells that Robert Gallo uh, generated some years ago.
Potem hoduje się te komórki razem z innymi komórkami otrzymanymi przez Roberta Gallo.
You have to throw in some powerful chemicals, phytohemagglutinin, I L two, for example, to force these cells to do anything.
Należy dodać silne mitogeny, jak fitohemaglutynina albo interleukina dwa, żeby pobudzić komórki pacjenta do wytwarzania R N A.
The idea is to wake up the patient cells to start producing R N A, and then this R N A will be coated in protein, and possibly then there will be viral particles produced in medium.
R N A będzie otoczone białkiem. Być może wytworzone zostaną cząsteczki wirusa.
These viral particles now will go infect the other cells that you've added, and then you amplify uh, a period of time the replication of the, these viral particles in the laboratory.
Komórki, z których hodujemy komórki pacjenta, zostaną zakażone wirusem. Wiriony będą się replikować in vitro. Ale te cząsteczki wirusa nie istniały w ciele pacjenta, od którego pobrano próbkę krwi.
That's called in vitro. Now these particles did not live in the patient, in the human being, the person that you got the sample from.
Zostały wyhodowane w laboratorium. Ludzie, którzy je wyhodowali, utrzymują, że wyizolowali H I V z organizmu pacjenta.
You created them in the laboratory. And by creating these, these virus particles in the laboratory, people say they have uh, isolated H I V from a human being.
To nieprawda.
They have not done any such thing.
Nobody was, was looking at the blood of another patient and finding it crawling with some new organism and said, hey, this is this virus that we call H I V now.
Nie było tak, że ktoś badał krew pacjenta, znalazł w niej nieznany wirus i nazwał go H I V.
Is there a test that can definitively tell you if you're infected with virus?
Czy istnieje test, który ostatecznie stwierdza, że jesteśmy zakażeni wirusem?
With the virus, sure.
What is that test?
Oczywiście.
Well, you can, you can, the test uh, is to do the, uh, the ELISA test, which really demonstrates, and it, yes, in essence it's a surrogate also because it represents antibody production to the virus.
Jaki to test? Należy przeprowadzić test ELISA. On naprawdę to pokazuje. W zasadzie to również półśrodek, bo wykrywa przeciwciała przeciw temu wirusowi.
But they have demonstrated the virus, they have built out crystalline um, uh, models of the virus.
Ale wykryto wirusa. Zbudowano jego model. H I V istnieje.
H I V exists.
W chwili obecnej nie ma uznanego standardu ustalającego obecność przeciwciał przeciw H I V we krwi człowieka. Ulotka z testu ELISA na obecność przeciwciał H I V. Próbka, która wykazała reakcję zarówno w teście przesiewowym ELISA, jak i w teście Western Blot, przypuszczalnie zawiera przeciwciała H I V, co wskazuje na zakażenie wirusem. Ulotka z testu Western Blot na obecność przeciwciał H I V. Test Amplicor H I V jeden Monitor nie jest przeznaczony do stosowania w charakterze testu przesiewowego na H I V, ani testu diagnostycznego stwierdzającego obecność wirusa H I V. Ulotka z testu na obecność wirusa H I V.
I don't recommend people ever getting tested.
Nikomu nie polecam poddawania się testom.
Uh, the reason is I don't know what the tests mean, and I think no one else knows what the tests mean.
A to dlatego, że nie wiem, co te testy oznaczają i chyba nikt tego nie wie.
I've never seen any evidence that what these tests purport to show, they're actually showing, namely the presence of the virus, the presence of an exogenous virus.
Nigdy nie spotkałem się z żadnym dowodem, że to, co te testy rzekomo wykazują, to prawda. Czyli, że naprawdę wykrywają wirus. Chciałbym zobaczyć potwierdzenie z mikroskopu elektronowego, ale czegoś takiego nie ma.
I really would like to see the electron microscopic data of this.
Nie przeprowadzono izolacji wirusa zgodnie z przyjętymi surowymi zasadami.
Frankly, there is none. There is none where you've done rigorous isolation protocols.
The test is for antibodies that are supposed to be antibodies to H I V, but they're not.
Nazywa się to badaniem na obecność przeciwciał, które uważa się za przeciwciała przeciw H I V, ale to nieprawda.
It's a test for nonspecific antibodies that may or may not have anything to do with H I V.
To nieokreślone przeciwciała, które mogą mieć coś wspólnego z H I V, ale nie muszą. Nie mówi się nam wszystkiego.
So it's, it's not at all like we're being told.
Ludzie uważają, że poddanie się badaniu to dowód odpowiedzialności.
It, it's really, when you think about it, if you're told that testing is responsible, it's an irresponsible test to be taking.
To bardzo nieodpowiedzialne badanie.
Um, in the gay community, everybody tests all the time.
W środowisku gejów wszyscy cały czas poddają się tym testom.
Everybody around me was taking H I V tests.
Wszyscy wokół mnie badali się na H I V.
It's a responsible thing to do.
To dowód odpowiedzialności.
It's sort of a, a gay rite of passage to regularly get tested.
Regularne badanie to rodzaj przepustki w świecie gejów. W rezultacie wiele osób wokół mnie uzyskało pozytywne wyniki.
Um, you know, and consequently, many people around me um, tested positive.
Czym jest AIDS?